Za bieda. Okej, lecimy.
Miss?
Doran zawsze na start, jak to na A D carry, nie ma co wydziwiać. Co do teamu? Hmm. Ja gram z Threshem na, na bocie, czyli Thresh support. T F nam idzie. W tym patchu granie T F-em, no dziwne. Że raczej jest słaby, no ale zobaczymy, co pokaże. Nasus na topie z teleportem, także będzie nam pomagał, miejmy nadzieję. Ja na Caitlynce na A D carry. Um, Lee Sin na, na dżungli. I u nich Gragas na midzie, Mastery na topie, Leona support z exhaustem, co dziwne. No, czekajcie, bo tu inwajdujemy. Corki, A D carry, Udyr, uh, Udyr, Udyr dżunglę. Robimy jakieś inwajdy dobre. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Time
O, nikogo nie ma. Ale ktoś nam nas widział. Spotted. Uuu, Leona, witam. Hmm. Dobra, splashujemy. First Bloodzik jest warty splashowania. Uuu. Ale mają go. Super. Back. A, jaki Caitlyn ma zasięg? Dobra, czekaj, zaraz się o wszystkim wypowiem. Także musicie mi wybaczyć, że tak uciąłem myśl, ale no, moje poradniki są robione na, na żywca, że tak powiem, więc no muszę się też skupić na graniu. Kto tam jeszcze jest? Corki, A D carry, Udyr, dżunglę gra. Okej, okay, teraz co do skilli. Um, pasywka. Co ile? Co osiem basiców, czyli autoataków, macie mm, headshot, czyli zadajecie sto pięćdziesiąt obrażeń? Nie, dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt obrażeń do czempionów i dwieście pięćdziesiąt do minionów. Także, także...
the trail.
Fajna pasywka. I jeszcze taka ważna rzecz do zauważenia, że jeśli stoicie w krzaku i autoatakujecie, to mm, liczą się jak dwa autoataki, zresztą zaraz to pokażę. Teraz jest pierwszy, teraz jest drugi, a teraz będzie cztery, jeśli zautoatakuje. A dokładnie tak jest. Także to taka prezentacja. Co do Q, to już widzieliście, wysyłany jest... Dobra, wie co to jest w sumie. Jakiś pocisk. I ten. I po prostu wszystkie postacie, miniony, um, na wprost są...
So many dead bodies.
Znaczy no zadajmy obrażenia po prostu. Nie ma tutaj się chyba co rozpowiadać o tym. W to trapy, czyli po prostu pułapki, ktoś w nie wejdzie, zostanie, zostaje snerowany,
Let's investigate.
czyli się nie może poruszyć. Nasze E to siatka. Teraz pokażemy. Siatką, siatka ma bardzo fajne zas-, dużo zastosowań. Postaram się właśnie w tym meczu pokazać przynajmniej parę. Można skakać przez ściany. Tą, tą siatką właśnie. Także postaram się to zaprezentować. No ale zobaczymy, jak to będzie. Też nie będę skakał przez ściany, tylko po to, żeby wam pokazać. Mam nadzieję, że będzie taka okazja. Mm. Sama z siebie.
O, jest, nie zlasitowałem. Tutaj można skakać na przykład na smoku. Tu można skakać. O, zlasitowałem, dobra. Bardzo też. No jest ten hurricane, ale nie wiem, ja jakoś nie, nie widzę potencjału w tym, w tym przedmiociku. Za dużo kosztuje moim zdaniem. Tutaj najgorsze, co robi ta Leona, to jest granie pasywnie. Jak gracie Leoną, to musicie grać agresywnie. Tak to jesteście po prostu ex-glitcherem, czyli coś, co najgorsze może być. Na razie nie potrzebuję swoich trapów, także nie będę ich brał. Zazwyczaj się zaczyna z trapami, co, co warto, warto napomnieć. I wtedy po prostu jak zaczynacie mecz, to idziecie sobie normalnie na linię i gdzieś tutaj rozstawiacie tak strategicznie, czyli na przykład tutaj, na przykład tutaj, na przykład tutaj. Albo na trybuszu jeszcze możecie śmiało też wstawiać, się mogą przydać. Ups. O, chyba ją zabijemy. Ale egzościk trochę mi tutaj to psuje. Hmm, jakbym miał tego, jakbym miał flasha, to bym bardziej agresywnie mógł wchodzić, ale tak to nie ma opcji. Ale Sin tutaj wjeżdża, z tego co widzę od boku, ale chyba nic z tego nie będzie, kolega, przykro mi. Uuu, a jednak, wow. Chyba mogliśmy iść z nim. No cóż, nasz błąd chyba. Weźmiemy sobie tę trapę w końcu. Jakbym postawił tutaj trapa, jak miał go na trzecim, to by Leona sobie weszła w trapa. Także może jednak źle zrobiłem, że nie wziąłem na trzecim tego trapka. Mógł się przydać. Ale no nic. Nie zmienimy przeszłości. O, o, what the fuck, nie doleciało to! Postaram się to zlasitować, okej. Zawsze lepiej, jeśli, jeśli jako A D carry wybierzecie kille niż wasz trash, czy to, znaczy no, jeśli no, wasz support. Myślałem, że to Q doleci do tego, do Corkiego, ale troszkę, mm, troszkę zabrakło szczęścia, no niestety. Kilku centymetrów zabrakło. No cóż, no cóż. Dobra, cofniemy się. I teraz tak. Jak można budować Caitlyn? Można robić tak, że kupujecie, że rushujecie sobie B T. To jest jeden sposób. Um, ewentualnie możecie rushować um, Infinity Edge'a i tak właśnie ja będę robił. Bo raczej wolę tą szkołę, że tak powiem. Ale, ale można też robić B T jak najbardziej. I robi się to wtedy B T, później robicie Last Whispera i, i macie bardzo duże um, obrażenia, ale macie mało y, attack speed po prostu. Także coś kosztem czegoś.
Troszkę też tego Corkiego nie zabiłem, ale z tego co widziałem, to spalił barierę, także dobrze. Botrk w aktualnym patchu jest słaby. Botrk jedynie na Vayne tylko się już buduje. Z, z A D carry. Tak to nie ma sensu, bo to jest lepsze aktualnie. W tym patchu. Oczywiście oceniam aktualny patch, nie. Kiedyś był zajebisty, no ale teraz już niestety. Niestety nie te czasy. Kupiłem sobie ten um, Vampiric Sceptera, żeby mieć jakiś tam sustain. Sustain, czyli oczywiście um, przetrwanie na linii. Każdy mój autoatak będzie mnie leczył, także wygodnie. Aha, jeszcze co do tej. Nie, nie powiedziałem o tych trapach. Jak ktoś wejdzie, to jest zesnarowany? No to powiedziałem, ale daje wizję na, na parę sekund. Na ile? A dlaczego nie pokazuje na ile czasu? O, blisko było. Dobra. Dobra próba. Trash, ale niestety nie pykło do końca. Czego nie pokazuje na ile mi go wyświetla? Hmm, nie, coś popsute. O, ho, ho. Słabo to wyszło. A no, to racja. Na Twitchu nie do końca, nie zawsze. Jeśli snowballujesz, to lepszy jest Infinity Edge. Ale to wiecie, to, to po prostu każdy tam, tam sobie gra jak mu bardziej wygodnie, nie? No przecież jak ktoś woli grać z boczkiem, to przecież go nie zmuszę, żeby robił Infinity Edge, rozumiecie mój punkt widzenia, nie? Uuu, ładnie trash. Dobrze, trzeba mieć jaja, żeby coś takiego zrobić. Morwam go. Au. Trzeba napisać W P. Trash. To było ładne. Trzeba mu przyznać. Takie agresywne wejście, no tak jak mówiłem, trzeba mieć jaja, żeby coś takiego zrobić. Od razu pokazałem, jak działa ten, jak działa ulti w sumie. Nie wiem, jakoś nigdy nie lubię mówić o, o ulti, zanim go nie użyję. Także nasze ulti ma spory zasięg i po... Hmm, znaczy wyszczela pocisk w kogoś namierzonego, z tym, że można zasłonić ten pocisk. Znaczy, no tam wrogi, wrogi czempion może zasłonić swojego ziomka. I, no i tamten nie, nie dostanie obrażeń oczywiście. Nie ma ulti. To jest taki właśnie fajny triczek na, na Caitlyn, że dajecie E i Q jednocześnie i wtedy to Q jest, ma większy zasięg. Taka sztuczka. Ogólnie combo na... O, ładnie. Tylko no nie zabiję go na sobie Valkyrię. O, wow!
Ten Thresh, wow! Szanuję. Jeśli dacie knock-upa podczas... O, muszę podejść do tego istnienia. Jeśli dacie knock-upa podczas, gdy ktoś skacze, gdy jest w locie, to, to mu go przerywa. Czyli na przykład widzieliście, Corki, Corki dał sobie um, Walkirię i podczas tego dał, dostał knock-upa od Thresha i przerwało mu tą Walkirię. Ale to wymaga naprawdę albo dużo szczęścia, albo dużo umiejętności. Miejmy nadzieję, że to dzięki umiejętnościom. Beczka tego Gragasa zmniejsza... Oj, telefon. A, kurczę. No, znaczy jestem martwy. Aj, ciężkie życie, ciężkie życie, wybaczcie za telefon. Niestety tak się zdarza. Buciki sobie weźmiemy. Tak jak mówiłem, no raszuję tego Infinity Edge'a, także od razu sobie B T wezmę. B F-a, sorry. O, no. Gragas nie miał many, a to mogłeś trapa postawić. Mogłem, ale niestety miałem tylko jedną rękę i nie dało rady, wiesz. <laughs> Tak, i czekałem na siedemdziesiąt pięć many, żeby zagrać E. A miałem chyba siedemdziesiąt trzy bodajże, no ale jedną ręką ciężko zrobić to wszystko naraz, wiesz. Także, także no średnio wyszło, no ale warunki nie, nie pozwoliły mi zrobić tego, co zamierzałem. No nic, szkoda. Ale było, było całkiem nieźle. I myślę, że jeśli miałbym tą rękę wolną, to bym to ugrał. Raczej, tak mi się wydaje. Jako drugie raczej maksujecie E. Właśnie, znaczy zmniejsza się cooldown na waszym E, a E to jest ucieczka jedyna wasza. Ewentualnie jeszcze flash oczywiście też jest ucieczką, ale ucieczką w, w skillsecie jest E. Także mniejszy cooldown na waszej ucieczce, no całkiem fajna opcja raczej. dwudziestominutówka, no kurczę, chyba tak się zapowiada, no. Thresh, świetna gra, no muszę przyznać. Naprawdę, świetny jest gościu. Prawda, szacuneczek tutaj temu gościowi się należy. <clears throat> Co on tutaj gra? Sheen na pierwszej i ten na Corkim to nie jest dobry wybór. Phage'a zrobić lepiej. No ale to nie będę kogoś uczył gry. Ale jakby oglądał mój poradnik, to by wiedział, co się gra. No ale cóż. Dobra, stresujemy.
Jakoś tysiąc trzysta bodajże ten Infinity Edge kosztuje. Teraz tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć. Czyli brakuje mi jeszcze trzy stówki. Gdzie ja sobie zarobię te trzy stówki? Kurczę.
Sorry, boys.
Hmm.
The fuzzy cuffs at home.
Zobaczymy, jeszcze jeden wave tutaj wezmę. Mamy tutaj pinka, mamy, czyli oni mają tutaj wizji w ogóle. Czy zrobimy tutaj... O, dobra, tutaj przynajmniej jednego musimy zabić. Najlepiej było, jakbyśmy zabili oczywiście Corkiego. No. Teraz to, co robię, to jest orb walking. A dobra, Udyra już tam nie chcę. Czyli auto atakuje, idę do przodu, auto atakuje. To jest bardzo ważne na A D carry. Musicie się tego nauczyć, jeśli chcecie być dobrym A D carry. Ja nie jestem dobrym A D carry, ale potrafię coś takiego robić, więc coś to musi zdarzyć.
Under the gun.
Po prostu um, podczas gdy um, automat, znaczy normalnie jest animacja autoataku, marnujecie jakieś tam ułamki sekund na... Tak naprawdę, no po prostu je marnujecie nawet. A nie ma co marnować czasu, skoro można się ruszyć. Jeśli tylko macie opcję hmm, lepiej coś rozegrać, to czemu by nie.
Wanna see a
O, to było właśnie combo Caitlyn. E, Q, R na koniec. Bardzo, bardzo fajne combo. Ciężko, ciężko mówić o combo na Caitlyn, bo to raczej nie jest postać do kombowania, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Taka raczej sekwencja, o, to jest chyba lepszy wyraz. Sekwencja skilli, która, która zada sporo, sporo obrażeń. Włączymy tutaj trapa, co by ta Leona sobie siadła. Oj, chyba jestem martwy. A, jeszcze myślałem, że Leonę może wezmę, ale niestety się nie udało. Kupujemy to. Mm, to, czyli Infinity Edge oczywiście. Wziąłem sobie budki, czemu by nie? Jakieś potiony, bo nic, nic innego chyba nie kupię. Bo nie spodziewałem się tutaj Mastera Yi. Co on się tutaj zgubił chyba. Ale w międzyczasie nasz Nasus się farmi. dwieście sześćdziesiąt staków w piętnastej minucie to jest dobry wynik, wierzcie mi, także dla mnie to nie jest problem, że ja sobie umarłem. Jeśli tylko moi współgracze sobie dobrze radzą, to niech tak będzie. Latarnia? Uuu, latarnię mi rzucił? O kurczę, nie rzuciłem. Wybaczcie. Jeszcze nie dość, że <laughs> musiałem o, ten, kajtować, to jeszcze ten, to jeszcze coś tam gadałem. Och, wybaczcie, no. Ja nie jestem dobrej, dobrym A D carry po prostu. To się przyznaję bez bicia, ale... Ale jakoś to coś tam gram, ale...
Niestety, niestety niektórych rzeczy nie ogarniam. Także no, po prostu rzadko kiedy, wiecie, mm, zdarza mi się grać na botlane i jestem przystosowany jak gdyby do wszystkiego i do gry na przykład z Threshem na jednej linii. W ogóle nie jestem przystosowany do grania na linię we dwóch, bo gram raczej tylko mida, topa, no i zdarza mi się niekiedy dżunglę. A tam raczej nie mam pomocy, chyba że dżunglera.
Being under the
Także tak na swoje usprawiedliwienie musiałem się wypowiedzieć, co by nie było. sto trzydzieści sześć do dziewięćdziesięciu dwóch, także całkiem nieźle. Aczkolwiek mo-, mogłoby być lepiej, tak mi się wydaje. Wzięliśmy dwa turety, także ja tutaj nie mam co robić już, bo w pojedynkę nie mam się co, co zapuszczać aż w te rejony. To już jest za, za głęboko.
Don't be caught flat.
Wezmę sobie może te wilki. O, wezmę. Krity nam całkiem ładne siadają. Później będziemy chcieć coś do kritów, także um, będę myślał nad Zilem. I z tego Zila jakiegoś Phantom Dancera sobie, sobie trzaśniemy.
Destroyed.
O, myślałem, że mi tu Gragas zagra ulti. Także taką defensywną E sobie puściłem.
Me?
Ucieczkę.
Not by a long shot.
O, zestunuj mi go, kolego. Ładnie. Uuu, stary, ale tutaj nie przyciągaj go do mnie. O, ucieczka! Je, żyje. Ewakuacja. Może złapię go z ulti kogoś?
Calibrating.
Jeee! Ja nie użyłem potiona. O kurczę, Gragas mnie goni cały czas. Proszę mnie zostawić w spokoju.
Killing spree.
Co ja panu zrobiłem? Nie no, nie złapię mnie przesady. No ale zawadiaka. Dobra, cofamy się. Tu już mnie chyba nie znajdzie, miejmy nadzieję. <clears throat> Cyk, cyk, cyk. Także tak jak mówiłem, tego Zilla chcemy wziąć.
Time for a shake.
I teraz tak, wiem, że niektórzy sobie lubią grać ze Static Shivem i to jest, to nie jest zły przedmiot. Także może sobie nawet spróbuję ze Static Shivem też zagrać. Czemu by nie? Także to jest kwestia tam gustu. Static Shiv jest ogólnie bardzo dobry w early game'ie. I jeśli chcecie szybko puszować turety i... A, znaczy nie turety, wave'y, to Static Shiv jest świetny, bo no wiecie, zadaje obrażenia wielu, na wiele minionów. Także bardzo przyjemne. Na Phantom Dancer to jest oczywiście większa mobilność. Także bardzo, bardzo przyjemny też przedmiocik. Także to jest raczej kwestia gustu, tak mi się wydaje. <laughs> Dobre pytanie. O, nie mogę ci odpisać. Nie wiem czemu.
Miss?
Dziwne.
Not by a long shot.
Nie no, przecież to się poznaje przyjaciół niekiedy, naprawdę. Można spoko ludzi poznać kiedy przez internet. Że niekiedy można też poznać pedofilii, no ale to jest już inny temat.
In my sight.
Pedofili nie, po-, nie polecam poznawać, ale, ale niekiedy można naprawdę spoko ludzi poznać. I dobre kontakty załapać. Smok wstał. Co do tego, co do um, Reda. Zazwyczaj A D carry powinien dostawać właśnie tego Reda, który stoi. To jest oczywiście po to, żebyście mieli spowolnienie w swoim arsenale. Bardzo, bardzo um, przydatne.
I chose for the job.
<laughs> Tak samo w kościele. O kurczę, ale diss na kościół. Nieźle, stary, nieźle. Uuu. Come on. A, mam cię.
Slain an enemy.
Teraz właśnie użyłem E agresywnie, czyli do przesunięcia się do przodu. Także tak właśnie można używać. Ale można też, można też oczywiście defensywnie.
Right.
Bierzemy smoka. Czemu by nie? To kurczę, znowu jest poradnik taki, um, jakby to powiedzieć, jednostronny. To mi się mało podoba. Dobra, cofniemy się. Wezmę sobie tego Static Shiva, spróbujemy tak zagrać. Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Don't be caught.
Um, to możemy sprzedać. I wezmę sobie Longsworda, z którego później zrobię um, p, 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 Last Whispera.
Ally has unstoppable.
Także nam się przyda ten przedmiocik na pewno. E, z Vampiric Sceptera zrobię B T na pewno.
Time for a shakedown.
E, później będzie Last Whisper. Także mój build będzie wyglądał tak. Infinity Edge, Bloodthirster, Last Whisper, um, Static Shiv, buciki i na końcu wkładacie jakieś G A czy coś takiego, coś defensywnego po prostu.
Don't be caught.
O, czekajcie, bo tu się zagaduje, a tutaj Gragas mi chodzi po mojej bazie. Co ty tutaj, kolego, szukasz? Uuu, ale ich wybuchnął, kurde.
Three.
Także tak wygląda full build na, na Caitlyn. Tam często właśnie ludzie w komentarzach się pytają, co bym zbudował, zbudował dalej, bla bla bla. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem, o, dlaczego nie wykastowałem, co jest.
Target
A, popsute. Coś mi się... Um, znaczy zasięgu nie było chyba. Znaczy, nie wiem w sumie.
Love a good chase.
Czekaj, powiedzieć mi.
Dlaczego Static Phantom Better? Wydaje mi się, że Static Shiv jest dobry w early game'ie. Czy jest lepszy od Phantom Dancera, jeśli snowballujecie. Takie mam odczucie, ale no nie jestem ekspertem A D carry, także no ciężko mi tutaj jakoś to uzasadnić bardzo. Tak mi się po prostu wydaje, dlatego tak robię. Jeśli ktoś woli grać z Phantom Dancerem, to jak najbardziej nie jest to zły wybór. Jest to oczywiście też równie dobry, dobry wybór. Tylko wydaje mi się, że po prostu ten, te magiczne obrażenia w dwudziestej drugiej minucie coś znaczą. A na przykład już w czterdziestej już mniej, dlatego pewnie w late game bym wymienił tego Static Shiva na, na Phantom Dancera, bo jest lepszy. Ale w early game uważam, że będzie silniejszy po prostu. Więcej mi da niż Phantom Dancer. Na tej zasadzie tak sobie to tłumaczę. Trinity Force na tej? Mm, nie w tym patchu. W poprzednim patchu, jak był jeszcze O P, Phage, to można było, ale nie w tym patchu, na pewno nie. Jestem tego pewny.
Me?
No, także następne Last Whisper, tysiąc dziewięćset złotych.
Not by a long shot.
Będzie potrzebne. Bo czy tutaj nam Gragas trochę spuszował. Tą Leonę sobie zabijemy. Witam serdecznie. To, co teraz robię, to jest właśnie Orb Walking. Nie, <laughs> haha, ukradłeś mi killa. Noob report. <clears throat> Ja no, zawsze lepiej zostawiać um, fragi swojemu A D carry. Bo A D carry jest właśnie tą postacią, właśnie tą rolą, która, która ma za zadanie w late game'ie, czyli tam od trzydziestej piątej minuty powiedzmy, robić obrażenia. Także no, najlepiej chyba od jemu oddawać te wszystkie pieniądze. Jest to całkiem, myślę, że logiczne. Chyba że wasz A D carry jest słaby i nie ma mózgu, no to, to możecie kraść, nie bójcie się. Czy wiecie, jeśli, jeśli czujecie, że zrobicie więcej niż wasz A D carry, to bierzcie kille. Na tej zasadzie. Tak, tak myślę, że jest to, um, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu rozsądne. Bo jeśli wasza Caitlyn ma, nie wiem, dwa na dziesięć, no to raczej jej się nie przydadzą te kille, skoro pada jak, jak, jak słaby zawodnik.
Down.
Czy oni zrobią mi tego barona? Zrobią, dobra, to bardzo miło z ich strony. Wejdę sobie do krzaka, żeby pasywka częściej działała. Czemu by nie? Zawsze warto pamiętać o tej pasywce, jeśli macie tylko możliwość gdzieś tutaj w krzakach sobie siedzieć podczas teamfightu, śmiało wchodźcie tam. Przydatna, przydatna rzecz. <clears throat> Zwiększa wam to obrażenia, także jest na pewno przydatne.
A zawsze właśnie e, odróżnienie średniego gracza od dobrego, że potrafi jak najwięcej... Hmm, e, znaczy inaczej, czekajcie, bo coś się zagmatwałem. Że dobry gracz różni się od średniego tym, że potrafi jak najwięcej obrażeń w jak najmniejszym czasie i za pomocą wszystkiego, a, za pomocą wszystkich um, okazji jak gdyby i... No dobra, nieważne. Straćmy tą myśl. Tutaj powinien kopnąć Leonę. Nie wiem, kogo chciał kopać, chyba Corkiego. E Q użyłem, tak jak mówiłem. Zasłoń korki? Dobrze. Nie wiem, dlaczego zasłoń korki, gdzie nie jest w mojej drużynie, ale dobra. Okej, mam następnego.
Unstoppable.
Ciężko było mi to. O, shit! Teraz znowu kajtuję, czyli orb walking i lecę do tyłu po prostu. To jest bardzo ważne na A D carry. Musicie to ogarnąć, jeśli chcecie grać dobrze na A D carry. <laughs> Teleport na minionie. Jeśli... Znaczy, jest to właśnie taka sztuczka fajna. Um, jeśli dajecie teleport na miniona, który jest fokusowany przez tam, nie wiem, turret, um, przez, nie wiem, jakiegoś czempiona, cokolwiek, to ten minion właśnie wtedy jest nieśmiertelny, także fajna opcja. Dobra, G G, dzięki za oglądanie.
Victory!